No to moi kochani, wybraliśmy z Pauliną tak pomyślany fajny challenge, że robimy po jednym tip-topie. Możemy się ruszyć tylko do przodu, do tyłu, w lewo lub w prawo i w cymbał żwawo. No to wam powiem szczerze, Paulina, zaczynaj.
Kolejny krok. Krok, Paulina. Krok. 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 Krok, Paulina. Krok. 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 Krok.
Nie no, że.